Nagrywa się? Nagrywa się. Bździet.
Ewidentnie ma coś z tym czerwonym domem.
Co? On mnie goni?
Fajne. <laughs>
Paletą na mordę. Niech się goni.
A to robię gena.
Nie rób tego gena, bo on tu idzie. Przyniosłem go tutaj. Czemu te wszystkie mapy są takie dziwne?
Co? Dobra, on kopie gena zamiast mnie gonić, nice. Dobra, nie zauważył mnie, stary. Dobra. Jakbyś pytał, ziomek jest ślepy.
Wiem.
Mordo, ty ziomkowi zamkniesz paletę na mordzie, kupniesz za paletą i on ci nie zauważy.
Wiem.
Dobra, jak gena robię dalej. <laughs> Czy on kogoś hitnie w tej rundzie?
<laughs> Chyba nie.
Chyba mnie.
<laughs> Oj, oj. Too bad, so sad.
Dobra, ziomek mnie już zgubił, co nie? <laughs> On mnie hitnął i chyba z powrotem twojego gena kopnął, stary.
Serio? Jeden genik. On tu jest! Co jest?
A mój gen się zamknął.
To jest ślepy zaułek. Tam nie było okna, tam nie było okna. There was no window, there was no window.
<laughs> Myślałem, że mnie nie zauważył. O, shit! Tego się... Ziomek mnie nie trafił?
Radkę! Zawsze się paleta.
Siema?
Nice, ładnie.
Dobra, spokojnie, chill.
60% hejsta! Jestem za ambulansem jakby co.
Nie no, zobaczył mnie z powrotem. On siedział w krzaku, stary, cały czas chyba. I czekał na mnie.
<laughs> Chyba bawi się jak Survivor, mordo.
No, chyba mnie znalazł.
<laughs> Chyba tak.
<laughs> On bardzo nie lubi mojego gena, co chwilę go kopie.
Może ja się zaraz będę mógł sam uwolnić, dzięki tak będzie. O dobra, poszedł sobie.
On chyba nie wie, jak Myers działa, tak szczerze.
Idzie do gena. No widzisz, mordo, teraz aż mnie uratował.
Sorry, gena musiałem dokończyć.
Pom, pom. A mój gen się już trzeci raz zamknął, stary.
No świecę do niego latarką, żeby on na mnie poszedł, a ten mnie ignoruje.
No i gdzie on idzie do nas?
Tak.
Nie no, co za ziomek? Nie no, ziomek widzi, że gość jest uratowany, co nie? I instant musi... Nie, nie zdążyli. <laughs>
Jest! Biegnij!
Biegnę ile sił w nogach, stary. Czy będzie tunelował?
Faktycznie Radka.
Czy będzie tunelował? Pewnie ta.
Pewnie nie, bo mnie goni.
Pewnie nie wie, co to jest.
Zgubiłem go, on chyba nie wie, jak się gra Myersem, mordo. Może gra na lusterko.
Napisałem to pierwsze.
Ała, ale dostałem, ale chłopie backflipa zrobiłem.
Gdzie jest najbliższy chłop? Do ciebie.
Podnosi mnie. Jestem na hooku. A, bo to mój drugi hook. Bo obydwa jesteśmy na death hooku, mordo.
No. Ziomek, ziomek, nie healuj mnie! Ty jesteś głupi! Ten debil mnie healował cały czas! Dobra, on nie ma gdzie mnie zanieść chyba, stary. On mnie puścił, walnął powietrze i mnie podnosi. A nie, on mori już.
I to ja jestem też na Mori. Ile razy Mori można użyć?
No, zależy, czy ma tego offeringa. Może nieskończoność raz użyć na przykład mori.
Czuję się, jakbym zaraz został Mori, mordo. Tak się czuję właśnie do niego wbiegając. Czemu ja? Dobra, na dół.
No bo ten ziomek ma tyle farta, że to szok, mordo.
Alpierd no skill. Znaczy Alpierd no skill. Wszedłem do... Nie ma szans, że on mnie zauważył. Kurde.
Nie, nie ma.
Dobra, to jak padniesz, to do lobby.
Nie ma. A nie, jednak nie ma. Tylko on haka nie umie. Ja nie mogę, on spadł w dziurę. Jestem chłopie na one toucha. Alucard! Enrique! Nie, co on tutaj robi? Nie! No nie! Pomocy! On mnie nie podnosi! Co jest, brat jest lekko upo. No co oni robią?
Powiedz, jak będziesz w lobby.
A, oni gena robią. Jest, ziomek mnie wyhealował. Byłem chłopie na death hooku, ale on chyba haka nie umiał znaleźć i mnie puścił, mordo.
To?
Ja byłem na death hooku, ale nie umiał haka znaleźć na dole, więc ja się po prostu wyczołgałem na powietrze i mnie ta Sabi uratowała.
No i dobrze.
No i na mnie idzie ta szmata jedna. Sabi body block. Gena. Ładnie.
Biegłem prosto na niego. Ta mapa jest taka ciemna. A on mnie puścił? Co on robi? A, Mori mi robi.
Czyli miał chyba tego. Tormentora Mori.
Teraz jakieś sokole oko.
Dawaj lobby.
Mystical, magical. Nie no, chłopie, ja muszę zobaczyć, jak moi teammates sobie radzą. Jeden już jest na haku. O chłopie, on naprawdę jest taki ślepy.